Bo jestem cała zakrwawiona. E, to jest bardziej stresująca rzecz.
ようやく展望台に着いた。
Dobra, ja się uzdrowię.
楽しいんだろうに、夜なのが残念だぜ。
Ym... Pistoletu nie dostałam, więc pistolet mogę sobie wymienić na, na to. I czy ja to mogę zupgrade'ować, bo... Czekajcie, zrobię jeszcze tutaj upgrade. Nie. Nie mogę dwóch tego samego rodzaju, dobra, trudno. Ym... Granatów nie mam. Zaraz dostanę pewnie jakąś...
このデカブさっきのやつか。
ええ、逃がしてくれる気はないみたいよ。
Dalej, dalej, Jill! Ja biorę najpierw zioła, wiecie, bo...
気をつけて。
O!
あんなのまともに受けたら。
Wystraszył mnie! Widzieliście, gdzie on stanął? Tak nie wolno dziewczyn straszyć, poważnie.
これで生物なの。薄気味悪いなりしやがって。
On tu zaraz, zaraz, zaraz... Właśnie za mną był. Co za sukin kot! Sio! Czemu ta babka nie potrafi, kurczę, szybciej biec? Naciskam po prostu to jak tylko mogę i nic. Tak wiem, słodko. Jeszcze się obraca jak po prostu. I nic. A i w podłogę strzelam. On się teraz obróci. O, właśnie!
よし、食らいやがったぜ。
Fuck! Son of a bitch, dekoni. Jak oni brzydko mówią. Kurde, ja razem z nimi, powiedzmy. Ta jego rączka śmieszna. Dalej reloading. Czy on teraz... On ma taką śmieszną ślimaczą główkę, czy coś w tym stylu. O, słyszeliście go? Sweet. Gdzie ty jesteś, koleś? A w, tak, w tym momencie akurat mi się skończyła amunicja. Czy tam dobra, skończyła, musiałam załadować.
Czy mogę coś poczuł, jak w niego strzeliłam tym granatem? Chyba coś poczuł, bo... No chodź tu. Nie chcę w niego akurat... Kurde, dwadzieścia cztery naboje tylko mi zostały. Krab! O, Jill! Kurde! Ale wymierzyłam, co? To uzdrowię się może lepiej. To znowu biegnie. To znowu biegnie za mną. Tak się nie robi. Kurde, mam. Dalej, wstawaj. Aj! Jill, wstawaj! Tu się coś jeszcze świeci. No dalej, nosku, hono tu, nosku. Weź się odwróć. O, come on, come on, come on, come on, come on, come on, come on. On już, widzicie, jak on to ostrzył? Widzicie, jak on to ostrzył? Czy jest jakimś butcherem, czy kimś tam? Ale dostałam! Krab! No chodź tu. Parker, jak ty w ogóle strzelasz, chłopcze? Cokolwiek zioło, zioło, zioło. Jak to to ciągnie za sobą to odnóże, nie mam pojęcia, co to jest. Spróbuj mnie, kurde, dotknąć. Nie lubię tego. Jak na boss to jest po prostu głupi boss.
タフな野郎だ。
No chodź. Chodź, chodź, bo chcę uciec na bok. No chodź, bo chcę na bok uciec. Fuck! Kurde, to się z mojej ucieczki naprawdę... Aj, udało. Nic się nie udało. Koleś z mieczu Parkera. Czemu tak się osłania? No chodź. Pokaż buzię, nie wstydź się. Oż! O, krop! Dalej, dalej, dalej. Oż! Wiecie co, to był fartuch. Naprawdę. Kim jest ten koleś? Poważnie, wielkim krabem czy czymś w tym stylu? Fuck! Czemu on we mnie rzucił? Ale wstawaj. Nie wiem. Kurde mol. Bierz się, Jill. O, jest tuż koło mnie! Ale stres! Uff. Aj, Jill, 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 Jill. Nie mogę się uzdrowić, wiecie. Oj, znowu... Znowu się ruszam jak... W sensie D S-em znowu ruszam. No chodź. Muszę się przesunąć. Chodź, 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 misiu. Dalej chodź. Jill! Fuck. Oż! Wiecie co, trochę mało naboi mi zostało. Nie wiem, czy on w ogóle dostaje w to. W to, co chcę mu trafić.
Udało się! Udało się!
とんでもない野郎だったな。まったく 今夜は災難 続きだ。
Ale mi ulżyło, ja nie mogę, jak się cieszę. Dobra, teraz przeszukuję pokój, bo pewnie coś... Pewnie, że tak. Teraz się coś kurczy znalazło.
アンテナはこの上ね。
Dobra. Ja najpierw chcę pana y, znaleźć naboje i jeszcze coś innego znaleźć. Zioło znaleźć bym chciała. Yeah, zioło. O, widzicie, jak ładnie jest na świecie od razu. Pokonałam go, ale się cieszę. Czy ja mogę jego... Dwa. A, mogłam go trochę wcześniej zeskanować, wiecie. Target... Jak to nie możecie? Fajnie, że mogę aż tak skanować. Czy to znaczy, że on za chwilę... Czy to znaczy, że on za chwilę ożyje? Yy, dobra, już go poskanowałam. Yy, w całości, powiedzmy. Już myślałam, że mam jakiegoś buga. Tylko skąd, kurde, na kartridżu bug? Yy, I że będę mogła go skanować i skanować i skanować i <laughs> mieć nieskończoną ilość ziół z tego. Ale to byłoby zbyt piękne, co? Tu na pewno nic? Na pewno. Ym... Kupisz maciarz. On był niefajny, wiecie? Jedyny boss, z jakim nie miałam problemów, to, to była ta cała yy, Rachel, czy jakim tam się wymawiała. Dobra, idę jeszcze zobaczyć, jaką dostałam część. O, tu jeszcze coś jest. Ty, przyda się. Yy, że ja tego nie zauważyłam wcześniej, poważnie. I co dostałam świetnego nowego? Ym, okej. Okay. Pistolet na razie niech... Kurczę, chociaż pistolet by mi się bardziej przydał, wiecie? Yy... Nie mogę. Dobra, to niech będzie aż do czterdziestu procent. Dobrze. Dobra. Yy, idziemy do, do góry teraz. Yy, co to jest za cielsko? Paruje ciągle. Mam głupie, głupie wrażenie, że ym, podejdę za blisko tego czegoś i to mnie zacznie zjadać, albo nie mogę przez to przejść. Dziwnie.
Czy tu? Nic, nic. Dobra, idziemy na górę. Tup, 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 tup. Cheer. I gdzie my jesteśmy? O, coś się świeci. Tu jest coś. Tutaj nie ma nic. I bierzemy. Uuu, będę mogła teraz wszystko pewnie otwierać. Znaleźliśmy yy, dziennik jakiegoś agenta Veltro. Co on tu pisze? Bla, bla, bla. Ym... Oj, mam nadzieję, że my nie piliśmy tej wody. Bo ktoś napisał, że dwanaście godzin przed jaką rozpoczęciem misji, że czuje, że coś tam się dzieje, dzieje z jego ciałem i że prawdopodobnie wirus był rozprzestrzeniany w wodzie. O krab. Tu nic nie ma, prawda? Już sprawdzam przed chwilą. Nie ma nic, to idziemy zobaczyć, co się tutaj dzieje. O, save. Żeby to był wreszcie koniec epizodu. Ja tu jeszcze znalazłam. Nie mówcie, że tu będzie znowu jakiś kolejny boss. Skoro znalazłam amunicję. O, jest jak coś.
久方ぶりの外の空気だ。夜風が気持ちいいぜ。
Teraz wejdę jeszcze raz do środka, bo to chyba w środku było.
船 に乗り込んだ 時 はこ んな事態になるとは思わなかったわ。
To coś, co znalazłam.
ああ、七 点抜刀の連続だったな。
Tak, tutaj coś jest.
本部と連 絡が取れて事態が収束すればいいんだけど。
Przyda się. Aż się martwię. Dobra, mam tylko... Nie mam tylko nóż. No i trochę amunicji. Nie jest aż tak źle. Aż się martwię, kogo tutaj znajdę. O, zioło! Hmm? Parker? Nic, nic. A u góry będzie kto?
Nic. Come on. Teraz się boję, kto będzie tutaj. Poważnie się trochę boję. Uuu, odcisk palca. Too far to scan. To się pod... Mm.
アンテナの配線をチェックするわ。
Teraz będzie zagadka. Na razie odkręcam śrubki, jak widzicie. I, i się teraz pobawię z... Hmm. Zobaczmy. O, udało się. To było całkiem proste.
これで通信できそうね。試してみるわ。
頼むぜ、ジル。
Mam nadzieję, że nie będę musiała potem skakać.
こちらバーミリオン本部応答。
オブライエンだ。二人とも無事か。
つながったわ。
ボス、聞こえるか？状況を確認させてくれ。こっちは大変な騒ぎだ。
ああ、全ては罠だった。我々は踊らされていたようだ。
どういうこと？
Skąd wiedział?
全てが罠。何の話だ、ボス。なぜ黙る？
O nie, O'Brien.
答えろ、ボス。
Czy nas wpuścić w maliny tak zwane?
そのままで待て。緊急回線だ。
Nie może być, no.
話はまだ終わっ。
Nie, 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 nie.
オ ブライエン代表、欧州連盟の外交部から緊急連絡。衛星軌道上で動きが。
外交 部の 連絡、続けろ。
Nie, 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 nie. Myślę, że jest miłym tutaj.
は、テラグリジアで使用した太陽光集積システムが再使用の起動段階との報告。
Jak on mógł?
あれが動き出しただと？
O nie, O'Brien, coś ty zrobił.
あちらもクイーンゼノビアの位置を掴んだようだな。
Co wysadzić będziesz chciał? Czekajcie, Dante?
相変わらずだ。パーカー。
ボス、どうなってる？
ああ、緊急事態だ。太陽光集積システムに動きだ。
O Nie.
その狙いは地中海上、ベルトロのアジトである偽装客船だ。
テラグリジアを焼き尽くした衛星が。
私たちの真上。犯行声明は無視で、この船ごとベルトロを滅却する気？
ボス、早く脱出の手配を。
すまん。それは許可できん。
What? Zostawisz Jill Parkera tam? Nie, miłko, no. Dobra, koniec epizodu szóstego. Ja miałam ile? Trzy śmierci? Zaraz zobaczymy. Cztery śmierci miałam. Ui. Celność na A siedemdziesiąt pięć procent, cztery A, zaraz zobaczycie, bo na górnym ekranie powinno się wyświetlić. W całym epizodzie pięć śmierci. A, bo to było od save'a tamtego, no tak. Yy, <laughs> strasznie długo mi to poszło. Godzinę i trzydzieści siedem minut. Bardzo długo. Yy, robię teraz oczywiście save'a i kolejny epizod będzie w następnym odcinku. Bardzo miło mi się, że obejrzeliście. <laughs> Mam nadzieję, że wam się podobało, zwłaszcza te wszystkie śmierci, bo jak ktoś mi powie, kim był ten potwór, ten boss ostatni, to naprawdę będę za to bardzo wdzięczna, bo ja nie mam pojęcia, co to był za stwór. Dobra, do następnego razu i miło, że obejrzeliście. Pa!